I witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnych odcinkach serii Tomb Raider 1. W poprzednich częściach, w poprzednich odcinkach przechodziliśmy trochę denerwujący poziom St. Francis Folly. A teraz zabierzemy się za Koloseum. Tak będziemy zwiedzać Koloseum. Ono niestety nie będzie ono tak bardzo realistyczne jak normalne Koloseum. Nie będzie okrągłe i nie będzie miało sufitu albo po prostu nie ma nieba. W każdym razie Koloseum. Na wstępie już zacznę, że nie zaczynamy od razu w Koloseum, tylko w jakimś dziwnym pomieszczeniu, które prowadzi nas do Koloseum, ale jednak Koloseum nie jest samym Koloseum. Albo jest. Tylko po prostu jest ten wstęp do Koloseum. A, dobra, ty już nie żyjesz. Tutaj nic nie ma, oczywiście. Czekajcie. I tak będzie lepiej. Musiałem sobie trochę oświetlenie zmienić. Więc jest już zima. Znaczy prawie zima. Jesień jest. Słońce już wcześniej zachodzi. Jest już coraz ciemniej. I szybko się ściemnia. To jest w miarę prosty poziom i bardzo fajnie, bo lubię proste poziomy. Takich, których nie trzeba bardzo dużo główkować. W takich Tomb Raiderach mało jest takich poziomów. Ale wolę takie proste przejście. Przyjemna gra, żeby była właśnie, zwłaszcza przyjemna gra. Ale też bez przesady, nie może być gra za prosta. Koloseum jest takim poziomem, w którym właśnie, który jest prosty, ale też nie za prosty i to mi się właśnie w Tomb Raider podoba.
I przede wszystkim jest bardzo ładnie zrobiony. Nie jest może idealnie zrobiony, że jest wszystko ideolo, ale jest bardzo fajnie, mi się podoba. Tylko zobaczę, czy tutaj coś można zrobić. Nie, chyba nie. W Tomb Raiderach nie lubię poziomów, które mają dużo dróg, czyli można z chyba 10 możliwych to jedna jest poprawna i trzeba ją dobrze wybrać. Takie niestety, przepraszam za chwilę, takie niestety poziomy w Tomb Raiderach są. Nie mówię, że konkretnie w jedynce, ale ogółem mówię, że są takie poziomy. A ja właśnie tutaj trochę bardzo failuję, ponieważ dużo życia tutaj tracę przy prostych przeciwnikach. Ale na to nie zwracajcie uwagi. Postaram się jakoś to ogarnąć, żeby było w miarę dobrze. No i co dalej jeszcze bym miał powiedzieć? No, nie lubię, jak jest w Tomb Raiderach bardzo dużo dróg, ponieważ trzeba każdą sprawdzić i to trochę czasu zajmuje, a nie wszyscy <laughs> lubią takie epizody z tunelami, a zwłaszcza z labiryntami, a nie mówię tutaj koniecznie o labiryntach, mówię o ogółem. Z tego co tutaj wiem, tutaj nie było specjalnie drogi, tylko jest chyba apteczka albo jakaś amunicja na samej górze, ale mogę się też mylić. Długie poziomy też nie są za fajne, ponieważ przy długich poziomach trzeba dużo spędzić czasu. Krótkie mogą być krótkie, trudne, ale nie długie, trudne. Mogą być długie, ale proste. Ewentualnie średnie, bo proste to też nie za bardzo. Tak jak skojarzyłem, jest apteczka. I teraz nie wiem, czy tutaj trzeba coś robić. Tam mamy jakieś przejście i oczywiście apteczkę. Ale nie wiem, jak się tam dostać. Pewnie jest z góry. Gdzieś tutaj jeszcze można się dostać na górę. Możliwe, możliwe, więc sobie tam przejdę na górę. I zobaczę, jak na górze sprawa stoi.
Ale tam jest jakieś wybrzuszenie. Znaczy takie wybrzuszenie, na które możemy się wspiąć. Ale to nie jest, to jest trochę po pierwsze za daleko. Po drugie z tego to nie ma trochę sensu, bo tam nic nie ma. Nie można nic tam zrobić. Dobra, więc chodźmy. I już tutaj na początku widzę, że można chyba tam gdzieś wskoczyć. Nie wiem. Jeszcze... No tam coś jest, jakaś dziura. Podejrzewam, że to może być coś a la sekret. Sprawdzimy to. Sprawdzimy, czemu nie. A tam jest jakaś droga. Aha, czyli tam trzeba było jakoś skakać. Mamy zapis, więc sobie sprawdzę, co jest pierwsze tutaj. Słyszę jakieś warczenie. A, mamy aligatory. Czy tam krokodyle. Jak to woli. Mamy apteczkę albo amunicję. Dobra, i teraz tak. Tu można się wrócić. Więc mamy apteczkę. Nie wiem, czy dobrze idę. Znaczy w sensie, czy dobrze kolejność ustawiam. Myślę, że tak, że dobrze ta kolejność jest. I co można zauważyć, może tego nie zauważyliście, tu jest wnęka i tutaj można w tej wnęce się przenieść na drugi bok. Nie wiem, czy tak jest zamierzane, czy tak ma być. Nie wiem, zobaczę. Możliwe, że tak nie ma być. Tu jest sekret. No, tak mamy pierwszy sekret w poziomie Koloseum. Lara, no, proszę cię. I teraz tak, ja mam naprawdę duże wątpliwości co do tego sekretu, znaczy sekretu, do tego, najwyżej możemy się wrócić, bo ja naprawdę nie wiem, czy tak mamy iść, czy idziemy, nie daj Boże, w dobrą stronę. Jak idziemy w dobrą stronę, to musimy się wrócić. Niestety chyba coś na to wskazuje.
No niestety, to jest dobra strona. Niestety. Chyba też, nie wiem. Może być też tak, że ta droga prowadzi nas do tamtego pomieszczenia, jeśli kojarzyliście. O, proszę Państwa, to jest już samo Koloseum. I jesteśmy właśnie w tym pomieszczeniu, to jest Koloseum. Nieokrągłe. I więc tak, musimy się wrócić. Musimy się wrócić, ponieważ tam była jakaś dźwignia. Teraz tak, po pierwsze, co ta dźwignia robiła? Mam nadzieję, że ta dźwignia prowadzi nas do początku, ale nie, coś tam widzę, że chyba nie. Ta dźwignia była po prostu. O nie! Pier. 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 I wezmę sobie dużą apteczkę. Zmykaj ty. Karzełku. Zmykaj. Szkoda, że nie można od razu zabić Piera, ponieważ on jest tak wkurzający pewnymi momentami. Niestety. No i na szczęście moje obawy się potwierdziły. Znaczy obawy, na szczęście, że tak się stało. Ponieważ tutaj jest właśnie powrót. Straciliśmy trochę życia, co prawda. Niestety, ale tak już jest. No to w takim razie wrócimy się na górę. Znowu. Bo ja chcę ten sekret wziąć. Boże, ptaki mi się drą <laughs> za oknem. Nie żeby... To nie jest śpiew ptaków, tylko darcie się. Darcie dzioba. Masakra. Już od 5 minut mi tutaj kraka. Znaczy nie kraka, tylko... Masakra, jakieś zebranie mam za oknem. Zebranie ptaków, które nie śpiewają, tylko gramolą, nie wiem. Jest tymi swoimi dziobami. Wiem, że zbaczam z tematu i mówię głupoty, ale sorry za to. Mam nadzieję, że mi jakoś to przebaczycie. Taka jest już moje, taki jest mój los, już tak jest. Tak się urodziłem, że gadam bez sensu.